O, i zatoka. Ja nie chcę, ty się spytaj. No, co tam, koledzy, jakieś niejasności co do procedury? Pytajcie, pytajcie, ja wam wszystko powiem. No bo chcielibyśmy wiedzieć, co to znaczy ta zatoka. No więc wykonałem u pacjenta kardiowersję elektryczną i przywróciłem mu prawidłowy rytm zatokowy, w skrócie zatoka. A czemu on się nazywa zatokowy? To, panie kolego, pan powinien dawno wiedzieć z zajęć z fizjologii. Do widzenia, ma pan niezaliczone zajęcia. Tak, warto pytać. Serce, żeby się kurczyć, potrzebuje bodźca. Ten bodziec powstaje i jest przewodzony w układzie bodźcoprzewodzącym. Początek tego układu to węzeł zatokowo-przedsionkowy. I to właśnie tam rodzi się prawidłowy rytm serca, nazwany od tego węzła rytmem zatokowym.